Kiss me once.
Jeśli miałbym wskazać jeden motyw, który pojawia się w prawie każdym filmie, to z pewnością byłaby to miłość. To piękne uczucie jest motorem napędowym wielu historii, pomaga budować portrety bohaterów, skutecznie tworzy relacje między różnymi postaciami i w wielu produkcjach jest główną osią konstrukcyjną scenariusza. Intensywna i intymna relacja dwóch ważnych bohaterów pozwala zbudować wiele różnych historii, może spowodować, że widzowie mocniej zwiążą się emocjonalnie z filmowymi postaciami i często stanowi solidny fundament do bardziej rozbudowanej opowieści. Aż zadziwiające jest, w jak wielu filmach miłość pokazywana jest tak bardzo zwyczajnie. Ot widzimy dwóch rozmawiających, całujących się lub kochających bohaterów. Na szczęście nie zawsze wygląda to w tak prosty sposób. Przyjrzyjmy się najpopularniejszym metodom na wizualne i bardziej artystyczne zaakcentowanie miłości. Kolory. Mają ogromną moc wpływania na odbiór każdej sceny oraz na odpowiednie dawkowanie emocji. Zapraszam zresztą do osobnego materiału, w którym rozkładam różne barwy na czynniki pierwsze. Nas w tym momencie interesuje jeden konkretny kolor. Czerwień. Już w klasyce kina, czyli w Przeminęło z wiatrem, została użyta do zaakcentowania miłości i od tego czasu powraca w wielu filmach.
You're a woman sending a soldier to his death with a beautiful memory.
Co chwilę widzimy ją w Dirty Dancing, pojawia się w kluczowych momentach Titanica, w słynnym ujęciu z American Beauty, w cudownie kolorowej Amelii, w Sin City, a nie, sorry, trochę się zapędziłem.
Kill him.
Czerwień występuje czasami w sposób mocno umotywowany, kiedy to źródłem kolorowego światła jest zachodzące słońce, a czasami w sposób stricte artystyczny, jak na przykład u genialnie operującego barwami Wong Kar-wai'a. Absolutnie każdy element scenografii, każdy rekwizyt, każde ubranie współgra z konkretną paletą kolorów. Czerwień świetnie wzmacnia namiętność, buduje napięcie i idealnie komponuje się z opowiadaną historią. To prawdziwie magiczna i niezapomniana wędrówka przez wizualny obraz miłości.
I'm in the mood for love.
Żywioły. Nic tak nie urozmaici miłosnej przygody jak nagłe oberwanie chmury. A tak serio, woda jest również bardzo często wykorzystywana jako element wzmacniający emocjonalny wydźwięk namiętnych scen. Stanowi mocny kontrast do wydarzeń, które zwykle odbywają się raczej w otoczeniu spokojnym, w domowym zaciszu, w restauracji czy w czasie miłego spaceru. Wrzucenie do takiej sceny wydarzenia, przed którym zwykle się człowiek ukrywa, ucieka, stara się go unikać, wprowadza wspomniany przeze mnie kontrast. A tam, gdzie występuje kontrast, tam oddziaływanie na widza jest dużo mocniejsze. Zdecydowanie jedna z najsłynniejszych scen miłosnych, solidnie korzystająca z dobrodziejstw ulewy, pochodzi z filmu Pamiętnik. Świetnie dopełnia burzliwą relację między aktorami, zmienne nastroje i gwałtowny punkt kulminacyjny.
Still isn't over.
Deszcz w czasie miłosnych scen pojawia się w wielu produkcjach. Śniadanie u Tiffany'ego, Pogoda na miłość, Blade Runner 2049, a w bardzo wyrazisty sposób występuje w kształcie wody. Zresztą woda jest nierozerwalnie związana z główną osią fabularną tego filmu.
Tłum. Tak jak i woda, stanowi mocny, kontrastowy środek wyrazu. Wiecie, z reguły wyznajemy sobie miłość w sytuacjach kameralnych, spokojnych, gdy jesteśmy sami. Wprowadzenie w kadrze dużej ilości osób automatycznie tworzy dodatkową warstwę, kadr staje się wielowymiarowy, a zwykły buziak nagle przeistacza się w wielkie wydarzenie. Na przykład na środku zatłoczonej ulicy w Między słowami, w czasie ogromnego sportowego wydarzenia w filmie Wimbledon, w czasie mniejszego sportowego wydarzenia w Zakochanej Złośnicy, podczas imprezy w filmie To musisz być ty. Tego typu sceny zawsze mają mocniejszy wydźwięk. Ruch kamery. Klasyka. Jeśli chcemy nadać energii i dynamizmu w scenie, możemy skorzystać z ruchu kamery. Dokładnie tak jak w scenach akcji, pościgów, pojedynków, strzelanin. Bardzo podobna praca kamery wzmocni nam nawet prosty pocałunek. Nie da się ukryć, że to troszkę sztuczne wymuszanie dynamiki i sztuczne tworzenie epickich ujęć, no ale działa, a jak działa, to po co się czepiać? Niejednokrotnie cel uświęca środki. Gdy oddalamy, zbliżamy lub, co nawet bardziej skuteczne, kręcimy kamerą naokoło bohaterów, osiągamy najlepsze efekty w dynamizowaniu sceny. Absolutna klasyka to słynne ujęcie z Titanica, ale oczywiście nie tylko to. Wirująca kamera świetnie koncentruje uwagę widza na aktorach, poruszające się tło dodaje trójwymiarowości, a ciągły ruch wzmacnia napięcie. Pocałunki wydają się bardziej intensywne i mocniejsze. Na deser zostawiłem oświetlenie. Nie będę koncentrował się na konkretnych filmach, gdyż w większości przypadków twórcy upodobali sobie mocniejsze, kontrowe świecenie, czyli umieszczenie lamp filmowych za aktorami, aby światło akcentowało kontury ich sylwetek. W przypadku niektórych scen tego typu światło jest wręcz nieumotywowane, sprawia wrażenie sztucznego, studyjnego lub aż nazbyt bajkowego. Myślę jednak, że w wielu przypadkach, podobnie jak z ruchem kamery, cel uświęca środki i twórcy tak bardzo chcą nadać wyjątkowego charakteru miłosnym scenom, że łamią niektóre z filmowych zasad. W każdym razie, jeśli widzicie gdzieś scenę pocałunku, to jest duża szansa, że będzie kontrowo poświecona, aby wydobyć z tła bohaterów i nadać całości bardziej romantycznego, magicznego charakteru. Zatem, moi drodzy, miłość to kolory, żywioł, tłum, dynamiczny ruch kamery i charakterystyczny sposób oświetlania bohaterów. Wszystkie te zabiegi potrafią intymne sceny wzmocnić i dodać im bajkowości. A skoro już przy tym jesteśmy, jakie są wasze ulubione sceny miłosne? Piszcie w komentarzach, a może w przyszłości zrobimy sobie mały ranking tego typu sekwencji.